Hejka kochani, ja jestem Julka, a dzisiaj ze mną jest
Siemanko, witajcie, to jest Julka i oglądamy dzisiaj
najdziwniejsze zdjęcia oddawane od grafików pranksterów.
grafików, taki dzisiaj oglądamy, zaczynamy, dobra, nie przedłużaj, bo ty zawsze pierdzielisz głupoty, trzeba lecieć, patrz, 3, 2, 1.
I Dobra, pozdrawiam z Turcji James. Łap zdjęcia moje oraz mojego przyjaciela, który wepchnął się w kadr. Możesz go usunąć? Jest to potencjalnie moje zdjęcie profilowe, on je niszczy.
Czyli ona chce wywalić tego przyjaciela i teraz, no.
Faktycznie on go trochę niszczy, ale nie jest najgorsze to zdjęcie, chociaż ma trochę taką specyficzną minę ten facet.
I teraz obstawiam, że usunie tą osobę tutaj, co jest tutaj, albo ją, no.
Albo ją usunie. <laughs> Założył ten, wiesz, widzisz, niby go nie widać, ale jednak go widać.
Tak. Gość się stał żywym kamieniem, że tak powiem.
<laughs> I on jeszcze dodał, jaki znajomy?
No jaki znajomy? No ten z tyłu, po lewej stronie. James, czy to widzisz? Cześć, James. Moja mama jest trochę religijna, jak to każda mama, wiadomo.
James.
Ja naprawdę chcę jej pokazać zdjęcie z mojej wycieczki do Hamburga. Nie mylicie z hamburgerem. Możesz przykryć <laughs> nagą statuę? No dobra, ale tutaj szczerze to nie mam pojęcia, co to może być zmienione.
Jest, ja myślę, że to będzie tak, że on będzie miał to ciało. Tak mi się wydaje. <laughs> Rozebrał go.
<laughs> No i co, mama by była zadowolona? Zadowolona by była.
Cześć James, mógłbyś proszę sprawić, żeby te krowy były troszkę bliżej? Dzięki. On na pewno doda, że to ona <laughs> będzie tą krową.
No nie wiem, nie wiem. No dobra, zobaczymy.
To nie jest zabawne, Justek. To nie jest wcale zabawne.
Ej, totalnie mnie zaskoczył. To jest dobre, to jest dobre.
W sensie, to na razie mi się najbardziej podoba, ale to jest taki czarny humor i...
No, dobra, ja taki lubię. Cześć.
Cześć, możesz usunąć rurę przede mną? Ja nawet, wiecie co, ja się boję takich żartów, bo to może być niemiłe.
Ale nie, no dobra, no to... No dobra, ale no to rurę przede mną.
Widać, że do Jamesa trzeba pisać bardzo tak bez drugiego dna, bo on nie za bardzo rozumie.
No. No. Ej, dobre, zaskoczył nas.
Ja tego nie rozumiem.
Ej, patrz, no jak nie rozumiesz, no bo usunął tą rurę i się namiot zawalił.
A,
Patrz, my myśleliśmy, że widzisz, jacy my jesteśmy głupi i zrąbani, że my myśleliśmy, że będzie chciał usuwać tą dziewczynę na przykład, nie? A on usunął naprawdę tą rurę i ten namiot się zawalił. No. No.
James to jest taki prankster.
No.
Cześć James.
James.
Możesz sprawić, żeby stopy mojego chłopaka nie wyglądały na takie... O kurde, one faktycznie są długie!
Ma długie paluchy, ale ja też mam długie paluchy.
<gasps> Ale ty też masz takie wielkie stopy.
Ja też mam długie paluchy. Zobaczcie, ja też mam wielkie stopy.
Dobra, nie pokazuję.
Żartuję, jestem cały. No dobra, dobra, czekaj. Zagrajmy w grę po prostu, że próbujmy przewidywać, co się tutaj stanie.
Mi się wydaje, że... Bo on trzyma coś w dłoniach. Mi się wydaje, że zamiast dłoni będą stopy.
Szczerze nie wiem, co tu będzie. Aż chcę kliknąć dalej i zobaczyć, co ty...
Ja obstawiam, że to będą, że ręce będą na stopach.
Może jej przedłużył, czy co?
Tak!
<laughs> No i jest to długie, no w sumie tak, w sumie tak. On miał wcześniej długie, ona teraz nie ma długich.
Ej, ale z drugiej strony to jest bardzo miłe, żeby on się nie czuł z tym źle, że ma długie stopy.
No, no.
No to ona też ma.
To ona też ma długie palce.
I tyle.
Cześć, mam zanik mięśni, nie mogę wyprostować moich <laughs> rąk. Możesz sprawić, żebym wyglądała normalnie na moim zdjęciu?
To też będzie czarny humor. Kurde! Nie wolno się z takich rzeczy śmiać,
Mi się wydaje, że to będzie podchwytliwe to, żebym wyglądała normalnie, nie?
No, tak.
I że to może być coś z tym zrobione.
Najlepsze jest to, że James jest tak nieprzewidywalny, że ja nie wiem, czego mam się od niego spodziewać.
To jest on. Mi się wydaje, że po prostu wyprostuję ręce. Dobra, dawaj.
Akceptacja samego siebie może być trudną <laughs> walką.
O.
Pojęcie normalny to propagandowa technika użyta przez nowoczesne społeczeństwo, żeby utwierdzać nas w konkretnych schematach. Jeśli ludzie nie potrafią patrzeć poza twoją kondycję zdrowotną, to po prostu nie są warci twojej uwagi. To, co widzę na tym zdjęciu, to piękna, uśmiechnięta kobieta.
No widzisz, i James tutaj jest naprawdę...
Ej, no James mnie zaskoczył!
Mnie James zaskakuje na każdym zdjęciu, naprawdę. Każdy teraz serduszko dla Jamesa w komentarzu.
Tak.
Sprawi, żebym wyglądał bardziej daddy.
One zawsze chciały być Oliwką Brazil. Po prostu im nie wyszło.
To mi się wydaje, dziecko tutaj robi do tego zdjęcia. <laughs> A to jest samo życie!
To jest film idealnie pod ciebie, Justek.
Tak, fajnie, bo ja jestem też taki suchary wale, bo już się śmiałem, że jestem stary i jak...
<laughs> Wujo, to jest wujo. Cześć James, kocham twoją pracę. Uwielbiam to zdjęcie, tylko głupia ja nie mogła utrzymać jedynki w dobry sposób. Możesz to naprawić.
No i dobra, no to co? Zęby będzie miała inne, czy co teraz?
Dobra, ja jestem ciekawa.
Ja też jestem ciekawy, no.
Idziemy?
<laughs> 71 lat ma teraz, postarzał ją, nie widzisz? A i jeszcze to drzewo urosło z tyłu, zobacz.
Także ona rosła razem z...
Tak.
Ej, nie dodał kropki!
Nie ma. Uuu, James. James, James. Uwielbiam to zdj. Jestem ciekawa, jakby wyglądało, jakby za mną byłby wodospad i może trochę zieleni dookoła i może jeszcze sarenki skaczące i kuźwa helikopter.
Pomyślmy, co może on zrobić. Wodospad. Wodospad to jest taki dwuznaczny. Trochę zieleni też jest dwuznaczny. <laughs> Nie wiem, czego mogę się spodziewać po Jamesie!
No właśnie ja też nie wiem.
To jest najgorsze w tym odcinku, że my nie wiemy, co mamy...
Tak. Ja bym chciał przewidzieć, co tam będzie, ale on tak zaskakuje gość, że nie wiem.
Tak. Fluffing.
No wchodzisz albo wychodzisz. Ale tak, jest wodospad, jest zieleń, no i co?
Jest zieleni.
Ale widać, że nie jest zadowolona na tym zdjęciu, nie? Że tak siedzi i tak.
Ten szyk.
Ale Shrek, zadowolony, taki wuja tata, nie? Tak.
W ogóle wy napiszcie teraz, który do tej pory wam się podobał najbardziej. Mi się chyba najbardziej podobał, no chyba z tą krową.
Mi z tą rurką, bo to w ogóle to totalnie nas zaskoczyła ta rurka.
Z tą rurką.
Cześć, James.
Cześć James! Zrobiłem to formalne zdjęcie, ale niestety założyłem krawat o złym kolorze. Możesz zmienić kolor mojego krawata na prosty czarny?
Prosty czarny,
O nie! Nie, to ja już wiem, to będzie bardzo rasistowskie, tak.
no i co? Kolor skóry. Kolor skóry. Wiesz, jaki jest James? A jak było z rurą?
No w sumie tak.
Tutaj może być totalnie inaczej. Ja nawet się nie zastanawiam i klikam. Widzisz? Mówiłem ci, że będzie inaczej. To ty w głowie masz to, że od razu Azja...
Nie, to słabe. James...
James? Zawiodłam się na tobie. Miał być ogarnij się, opamiętaj się, obudź się.
Prawda. Ja...
Zaloguj się do życia, nie tylko wstaniesz i telefon do ręki.
<gasps> Zaraz zawołam Werę.
Tak się nie ma... Tak się właśnie mieszka.
Wera!
Cześć James. Jest to zdjęcie mnie oraz mojej dziewczyny na wakacjach. Mógłbyś usunąć moją rękę z jej biodra? Myślę, że to wygląda trochę dziwnie.
Dziwnie?
Wygląda, jak ta ręka by była doklejona.
No wiem, jakby doklejona była, no.
Jak...
W Simsach takie ręki były.
No to mi się wydaje, że tam będzie jakiś inny typ stał.
James, ja cię po prostu znam lepiej niż ją. Widzicie? James to mój brat. Tak naprawdę chciałem powiedzieć wam, powiem ci coś na koniec odcinka.
Ej, ale teraz...
Trzymam.
Dobre.
Cześć James, kocham to zdjęcie. Wszyscy kochają te zdjęcia, kurwa.
No
Wszyscy wysyłają, kocham to zdjęcie, kocham to zdjęcie. Kochać to można drugą osobę.
no, w zasadzie jakby kochali...
Kochać to można rodziców. Kochać to można Flaficzka. Zobaczcie, zobaczcie, jak on mnie kocha. Aż jeszcze nie ucieka. On chce, żeby było miasto trochę wyraźniejsze. <laughs> Tak, właśnie miałem to powiedzieć. Czemu kliknąłeś? No dobra, ja powiem ci coś na koniec odcinka.
Okej, możesz usunąć tą rękę z mojego cycka na środku, dzięki. Może on dołoży kolejną rękę.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Skąd w ogóle on ma takie pomysły rzeczy?
James jest bardzo nieprzewidywalnym grafikiem.
Grafikiem. Ale masz zboczenie zawodowe na temat biustu, nie?
Jak większości facetów. To co, lecimy?
No. <laughs> Ej, ale kurde, ja na takie rzeczy bym nie wpadł. Nie no, wygląda, jakby taka była, miała 90 lat po prostu. Od szyi w dół. Dobra, ale kurde, właśnie o to chodzi, że ja nawet bym na to nie wpadł.
No tak!
A skąd to są te pomysły? Siema i jamie. Ej, to nie jest do Jamesa. To zdjęcie wygląda bardzo ładnie. No, kocham to zdjęcie.
Dlaczego ludzie tak piszą?
Dawaj na Instagramie kolejne zdjęcie, dodasz to kocham to zdjęcie. Niestety noszę jasną koszulę i naprawdę ona sprawia, że moje zęby wyglądają na mega żółte. No trochę tak. Jest cokolwiek, co możesz zrobić. No i tak, mi się wydaje, że koszula będzie też żółta po prostu.
Koszula będzie żółta?
No co, wybieli zęby to by było za proste, to nie w jego stylu.
No nie, to nie jest w Jamesa stylu, dokładnie.
To nie w jego stylu.
Albo może usunie zęby.
Może, o, tak,
Może usunie zęby!
no.
Czekaj, zamknijmy teraz oczy i otwórzmy na 3.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
2, 3. Kurde! Wybielił mu zęby trochę.
I usunął koszulę! Jeszcze ma tutaj nie zarost. To się tak mówi na klacie?
Zarost. No, nie, dywan się mówi na.
No mniejsza.
Wybielił zęby, tak jak tobie na miniaturkach. Dawaj dalej. Amanda napisała, cześć James. A, kolejna. Jestem zabujana w twojej pracy.
Jestem zabujana.
Kocham twoją pracę. Kocham. Nikt nie... A czemu nie napiszą kocham cię, James? Możesz proszę pomóc mi z tym zdjęciem. Jest ładne, ale wygląda, jakby brakowało mi ręki. Bo to, że jej utnie tą rękę, którą ma, to będzie...
To nie będzie w stylu Jamesa, to jest zbyt proste.
Ale widzisz, może on specjalnie wszystkie te zdjęcia robi tak, żebyśmy my szli jakimiś schematami i wydawało nam się, żeby to nie było tak, a on teraz to zrobi, żeby nas zaskoczyć.
No, on jest, no. Dobra, patrzymy.
Aha, no i widzisz? Ja wiedziałem. Ja wiedziałem.
Ale to nie jest w stylu Jamesa!
James.
O, ej, on napisał, co ty ukrywasz?
Czy ja na przykład ukrywam z tyłu przycisk do subskrypcji tego kanału, kliknijcie, bo Julka leci po 100 tysięcy subów.
Żeby mieć obrazek.
Czajcie, że ona tak.
Ej, jak będę miał 100 tysięcy subów, to przyjdzie mi ten obrazek.
Dobra, bo Picasso coś namaluje.
Gdzie?
A chodziło jej o przycisk na 100 tysięcy, także jeśli chcecie, żeby Julka dostała obrazek za 100 tysięcy, to kliknijcie suba teraz, lecimy dalej.
Obraz? Doceniam twoją pracę.
O, doceniam
Tego nie było! I się zastanawiałam, czy jest szansa, żebyś mi pomógł z jednym ślubnym zdjęciem. Zrobiliśmy zdjęcia, ale zapomnieliśmy o ważnej rzeczy. Maski. Chciałabym jedną z masek, żeby pamiętać, że wzięliśmy ślub podczas kwarantanny.
No na pewno ktoś tak napisał. No. A teraz śluby się bierze z maską?
Czekaj.
Zrobi im albo maskę nurka, albo jakąś maskę taką straszną.
No dobra. Mówiłam, że to będzie ta maska z bajki. Ej, to zdjęcie mi się najbardziej podoba.
Ma mieć takie coś. To powinien mieć, on takie coś powinien mieć chyba, nie? Czy nie?
Jeszcze jak?
Cześć James, możesz mnie i mojego chłopaka trochę zbliżyć do siebie? Nieznajomy, który robił zdjęcie, kazał nam odsunąć się od siebie, aby mógł uchwycić drzewo w kadrze.
A po co drzewo w kadrze?
Są bliżej? Są. Jest drzewo? Jest. Jedna koszulka na dwie osoby? Ostry miał tam propozycję od jakiejś federacji na walkę i to był dużo cięższy od niego zawodnik i my sprawdzaliśmy z czajnikiem.
Tak.
Czajnik wszedł pod moją bluzę tutaj, ręce włożył tutaj i my byliśmy takim podwójnym człowiekiem.
Tak, czy...
I to...
A najlepsze jest to, że Justek tak się bał.
Ty się bałeś chyba.
Nie, ty się bałeś się na tak...